Witam Was bardzo serdecznie w materiale omawiającym sprzedaż light novelek w 2021 roku w Japonii. W ubiegłorocznym filmie wspomniałem, iż uważam, że 2021 będzie dużo bardziej korzystny dla książek. Wiązało się to głównie z tym, że sporo serii mających swoje pierwowzory właśnie w light novelkach miało dostać swojej bajki. I to nie pierwsze lepsze z brzega tytuły, a wartościowe czytanki. Tak przynajmniej twierdziło wiele osób. Jak się okazało z biegiem czasu, light novelki dostawały słabe adaptacje, często niwelując możliwości zdobycia większej popularności. Oczywiście część z nich dostała się do top 10 sprzedaży, jednak nie jest to nic innego jak efekt reklamy w formie bajki. Nie powoduje dłuższej tendencji wzrostowej, której doszukiwałem się w ubiegłorocznym materiale. Ale teraz przejdźmy do 10. miejsca, na którym znajduje się Osananajimi ga Zettai ni Makenai Love Comedy z prawie ćwierć miliona sprzedanymi kopiami. Tytuł ten dostał swoją bajkę na wiosnę 2021 roku i udało mu się załapać do tej topki. Jednakże sama sobie bajka, gdyż miałem okazję ją oglądać, była co najwyżej okej, nie wnosiła sobą nic takiego, jakiegoś świeżego powiewu do takiego romcomu. W zasadzie to był romcom, który był spoko, ale jakby porównując do jakichkolwiek innych tytułów po prostu w sezonie, to nie wybijało się niczym poza bycia średnim. Może gdyby go zestawić z innymi tytułami swojego gatunku, to plasowałby on się wyżej, jednakże wątpię, żeby ktokolwiek jakoś szerzej się rozwodził na temat tego tytułu, czy też interesował się nim poza daną produkcją. Też tutaj widać, że to ćwierć miliona to jest po prostu raz się pojawiło, bo była bajka, już zapewne więcej kontynuacji nie będzie, nie będzie drugiego sezonu, czy też filmu, co jest dość często ostatnio, żeby kontynuować jakiś tytuł filmem, szczególnie te bardziej popularniejsze. Dlatego wątpię, żeby ten tytuł kiedykolwiek więcej znajdował się w jakiejkolwiek topce sprzedaży light novelki, chyba że coś się mocnego naprawdę stanie w samym jakby pierwowzorze. Na miejscu 9 mamy Jujutsu Kaisen, które przekroczyło ćwierć miliona sprzedanych kopii. Nie za dużo, bo ledwo co 9 tysięcy, no prawie 10. Ale to jest efekt tego, z czym mieliśmy wcześniej do czynienia chociażby z Kimetsu no Yaiba, gdyż Jujutsu Kaisen na przełomie jesieni i zimy 2020-2021 roku dostało swoją bajkę, która cieszyła się ogromną popularnością, moim zdaniem przehajpowany tytuł, patrząc na to, jak bardzo ludzie pozytywnie do tego podeszli i jak wiele zachwalali tam rzeczy. Pomimo iż ma ten tytuł przynajmniej w tej początkowej wersji, czyli tej 24-odcinkowej serii, ma jakieś tam swoje mankamenty i nie chodzi tutaj o stronę animacyjną, a bardziej fabularną. Jednakże jest to niewątpliwie hit, porównywalny właśnie do Kimetsu no Yaiba. Tym sposobem dostało swoją light novelkę, którą wiele osób kupiło. To jest efekt takiego po prostu bycia popularnym. Była bajka, wszyscy zaczęli się interesować pierwowzorem, jakim jest manga. Dlatego też wychodzi light novelka i żeby po prostu zagospodarować rynek i sprzedać się osobom, które są tak bardzo zafascynowane bohaterami czy światem, żeby chciały jeszcze więcej o tym poczytać. Mimo że to nie jest jakieś wplecione zapewne, tak domniemywam, w uniwersum, jak chociażby Tokyo Ghoul, który rozszerzał jakby poniekąd te jego light novelki, całe uniwersum, jak i bohaterów. Tutaj po prostu mamy z czymś takim do czynienia, że chęć poznania, jakby po prostu poczytania więcej o tym protagoniście czy protagonistce jest na tyle ważna, że po prostu trzeba sięgnąć po cokolwiek, co jest związane z tym, żeby więcej o tym poczytać. Taki prymat wiodą tutaj light novelki tych sławetnych tytułów, jak chociażby właśnie Jujutsu Kaisen czy Kimetsu no Yaiba, które Kimetsu no Yaiba znajduje się na miejscu ósmym i jest to oddzielny jakby tytuł z tej głównej serii Kimetsu no Yaiba, gdyż dotyczy filmu Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train Novel, mając swoją sprzedaż 287 tysięcy. I wiąże się to tak jakby z tym samym, o czym mówiłem przy Jujutsu Kaisen, był film, to stworzyli light novelkę o filmie. I to się sprzedało po prostu. Tutaj nie ma za dużo o czym mówić, po prostu fenomen jakiegoś tytułu zbiera laury za to, że jest popularny i nic więcej. Na miejscu siódmym mamy Sword Art Online, 300 tysięcy jedynie. Sao nie dostawało chyba żadnych adaptacji na przestrzeni jakiegoś czasu, także po prostu to jest kontynuowany trend zainteresowania danym tytułem po prostu przez fanów i już ma wypracowaną jakąś tam grupę odbiorców, którzy są zafascynowani, czy też lubią ten tytuł i po prostu go kontynuują, czytają dalej i stąd się bierze ta liczba sprzedanych kopii. Na miejscu szóstym mamy Classroom of the Elite, drugi rok, czyli tytuł, który dostał raz swoją reklamę, która jest ponoć jedną z gorszych adaptacji, jakie kiedykolwiek miały miejsce. Jeżeli się ogląda sam tytuł, samą bajkę, to nie widzi się tego tak bardzo, jednakże są tam Ponoć poczyniono takie kroki, które ciężko byłoby odkręcić, żeby kontynuować jakoś sensownie historię. Wynik ten był dużo lepszy, gdyby nie to, że tutaj jakby rozdzielono te light novelki, jeżeli chodzi o pierwszy rok, ponieważ dotyczy to szkoły i mamy tutaj, jak sami możecie zauważyć, drugi po prostu rok. Rozdzielono ten pierwszy rok edukacji, czy tam wydarzeń, które tam miały miejsce, i drugi rok, i dlatego to jest jakby sprzedawane oddzielnie i brane pod uwagę w sprzedaży osobno, nie jak w przypadku chociażby Naruto, tak, które było niby rozdzielone na Naruto, Naruto Shippuden, ale w pierwowzorze czegoś takiego nie miało miejsca. Jest to chyba ten tytuł, który możliwe, żebym sięgnął kiedyś po pierwowzór, czyli nowelkę, gdyż jak mówiłem, raczej na bajkę nie ma co liczyć kontynuację, ponieważ zostało, tak jak wspomniałem, w jakiś tam sposób spartaczone, a był to po prostu dobry tytuł. Na piątym miejscu mamy Detektywa, który już umarł, 367 tysięcy sprzedanych kopii. Zawdzięcza swoją tutaj jestestwo bajką, którą dostał na lato 2021 roku. Tragiczna produkcja praktycznie pod każdym względem. Ponoć light novelka jest dużo lepsza, ale szczerze powiedziawszy, ciężko mi w to uwierzyć, żeby aż tak dużo lepszy był ten tytuł. Raczej bym kierował się w stronę tego, że jest to, bardziej powiedziałbym, że jest to po prostu przeciętny albo co najwyżej dobry tytuł, nawet jeżeli chodzi o pierwowzór, z tego względu, że nic nie przyciągnęło mnie w formie animacji do właśnie tego tytułu. Nie było czegoś tam takiego, że pomimo iż spartaczono całkowicie adaptację, to nie było nic, ani bohaterowie, ani świat, ani jakby jakiekolwiek wydarzenia, które by mnie wciągnęły na tyle, żeby może sprawdzę sobie light novelkę. Nie, w ogóle jakby pomijając to, że to light novelka i nie lubię light novelek, że byłaby manga, to też takie, po co ja mam sięgać po ten tytuł, gdy mam masę innych, które mnie dużo bardziej zaciekawiły. Tutaj w detektywie nie miałem nic takiego, po prostu nic, co by mnie zainteresowało, dlatego też nie uważam, żeby głosy odnośnie tego, że light novelka jest o niebo lepsza, jest fantastyczna i wspaniała, to po prostu nie uważam, żeby tak było. Jeżeli utrzyma się, to ja tu z ręką na sercu mogę powiedzieć, na pewno nie będzie w przyszłorocznej topce sprzedaży light novelek w Japonii, ale jeżeli byłoby jakoś, jakkolwiek się utrzymało, to znaczy, że możliwe, że ta light novelka wciąga i jest dużo lepsza od tej animacji. Ale ja tutaj mówię, że szczerze powiedziawszy wątpię, żeby coś takiego miało miejsce po prostu. Czwarte miejsce i 424 tysiące sprzedanych kopii Re Zero, które miało swoją animację, jakby drugi part drugiego sezonu. Bardzo śmieszy mnie to dzielenie na party, bo to tak, szczególnie jeżeli chodzi o Shingeki no Kyojin, który ma finałowy sezon, który jest podzielony na party i jest part pierwszy i part drugi. Finałowy sezon ma dwa sezony osobno wychodzące, tak? To jest dla mnie troszeczkę śmieszne, jednakże Tak to wygląda. Nie wiem, czemu nie można by tego podzielić na po prostu kolejne sezony. Mam nadzieję, że kiedyś nie doczekamy się czegoś takiego, że tytuł zostanie podzielony na jakiś konkretny sezon, chociażby na 3 party. Jakby po, nie wiem, po 8 odcinków. Jakby proszę, zatrzymajmy się chociaż na tych dwóch partach. Ale zobaczymy, co przyszłość pokaże. ReZero, ReZero. No ja kocham ReZero, z pewnością to była jedna z lepszych produkcji 2021 roku, która z biegiem czasu coraz bardziej się rozwija, także uplasowane w ogóle w topce sprzedaży light novelek jak najbardziej zasłużone, gdyż to, co się słyszy o Teppeju, czyli autorze tego tytułu, który bardzo stara się, żeby ten tytuł wyglądał coraz lepiej, to zasługuje po prostu. ReZero zasługuje na to, żeby to tu było i mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze większą bazę osób zainteresowanych pierwowzorem znajdzie z tego względu właśnie, że ten tytuł rośnie w oczach i ta jakość jego się polepsza jakby z sezonu na sezon, gdyż tego doświadczam, ale też z tego, co słyszę z wiarygodnych dość źródeł, że po prostu im dalej w las, jeżeli chodzi o light novelki, tym też jest ten tytuł po prostu coraz lepszy. Na miejscu trzecim, czyli zaczynając podium, z prawie pół miliona sprzedanych kopii zabrakło tych 3,5 tysiąca. Znajduje się Kusuriya no Hitorigoto, czyli tytuł, który dostał na naszym rynku kochanym polskim mangę z jakiegoś powodu, a nie pierwowzór light novelkę. To troszeczkę boli, jak bardzo niepopularne są light novelki w naszym kraju. Kiedyś z pewnością Kusuriya dostanie swoją adaptację anime, jednakże póki co nie było nic, a jest to podium. Trzecie miejsce, pół miliona prawie sprzedanych kopii, jest to ogromne, jak możecie sobie porównać. ReZero dostało bajkę, nie ma nawet pół miliona, tak? Sword Art Online, ile ono miało tych kontynuacji i są też inne tytuły, które miały jakby te bajki konkretnie w tym roku, co nabija jakby sprzedaż. Kusuriya nigdy nie miało adaptacji. Nigdy. A cieszy się ogromną popularnością. Z tego co wiem, to jest to dość spokojna light novelka, tak jak można też zauważyć po samym obrazku. Tak przynajmniej dla mnie ma on taki wydźwięk bardzo ciepełkowy, że tak ujmiemy, które ociepla serduszko. Ale tutaj nie rozwodząc się na temat tego tytułu, gdyż ja po prostu go nie znam, tak? Nie sięgałem po mangę znajdującą się na polskim rynku, ani po light novelkę znajdującą się na japońskim rynku, ani po bajkę, której nie ma. Ale trzecie miejsce to jakby największy zwycięzca. Ciekawi mnie, czy i jak bardzo hype na ten tytuł wzrósłby właśnie z jakąś adaptacją. No ta adaptacja musi być, no jakby duży, duży pieniądz przynosi już sam tytuł bez adaptacji, a jeżeli dostałby adaptację, to ja spokojnie myślę, że to jakieś 800 tysięcy, może nawet bańka by tutaj siadła w takim W takim rocznym rozrachunku po prostu sprzedaży light novelek w Japonii. Na miejscu drugim Slime, prawie 600 tysięcy sprzedanych kopii. Nic dziwnego, że się tu znajduje, nic dziwnego, że na drugim miejscu. Troszeczkę dziwne, że nie na pierwszym, ale drugie też niczego sobie. Tytuł, który ja uważam, że troszeczkę pogubił się w tym, czym jest, a może ja na początku po prostu nie zrozumiałem, czym jest, który ostatecznie pokazuje, że nie trzeba jakiejś zawualowanej fabuły ani nic innego, wystarczy charyzmatyczny prota, któremu wszystko się udaje. Myślałem kiedyś, że Slime jest troszeczkę innym tytułem, jakimś lepszym, wprowadzającym coś nowego w gatunek isekai. Na chwilę obecną uważam, że nie. Po prostu nie i powiela wiele stereotypów, jeżeli chodzi o ten gatunek, głównie właśnie związany z protagonistą, który ma taki plot armor i go się nie ruszy, że nawet obejmuje tym plot armorem dosłownie wszystkich bohaterów, z którymi ma do czynienia, bo takie rzeczy miało miejsce w animacji Slime'a, która miała miejsce w 2021 roku. Ale jakiej animacji? Slime wychodził przez 3/4 roku. Czy to główne, czy jakieś spin-offy. Slime'a był, cały rok był. Gdzie nie spojrzałeś, był slime. Ja przynajmniej takie odczuwałem wrażenie. No co sezon slime, po prostu. Co sezon slime. I dlatego też na drugim miejscu, bo tyle bajek dostać to kontynuacji, wychodząc sezon po sezon. No jak można się tutaj nie znaleźć? No oczywiście są jakieś tytuły, że jak One Piece, który nie ma light novelek po prostu tutaj w sprzedaży, który wychodzi też cały czas, ale no jakby to jest zupełnie coś innego, nieporównywalnego. To miało miejsce tak jednorazowo, zgaduję, wątpię, że w 2022 nagle, szczególnie, że już na zimę nie ma slime'a, to by musiało na wiosnę, lato, jesień cały czas tak wychodzić. Wtedy możliwe, że tą sprzedaż by sobie utrzymał na wysokim poziomie, a jednakże ja tutaj uważam, że możliwe, że znajdzie się w tej topce 10 najlepiej sprzedających się tytułów, jednakże z pewnością nie tak wysoko. No i na pierwszym miejscu mamy Kimetsu no Yaiba, 776 tysięcy sprzedanych kopii light novelki. Jest to jakby pokłosie popularności tego tytułu, jak i wysokiej sprzedaży z ubiegłego roku, do której za chwilę przejdziemy. I tutaj nie ma za dużo co mówić, jedynie to, że Kimetsu no Yaiba znajduje się na pierwszym i na ósmym miejscu. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czemu to tak rozłożono. Zgaduję, że jakby Novels, Kimetsu no Yaiba Novels dotyczy informacji jakby, czy też wydarzeń, które nie do końca miały miejsce w mandze, natomiast na ósmym miejscu znajduje się po prostu przełożenie filmu Mugen Train na formę powieści jakiejś tak pisanej bez obrazków. Stąd jakby moje domniemywanie, że tak to rozłożono. Teraz przejdźmy na szybko jeszcze do jakby indywidualnej sprzedaży poszczególnych tomików. Nie będę tutaj omawiał każdego po prostu miejsca z tego względu, że wiele z tych tytułów po prostu nie znam, które wychodzą jakby możliwe, że rzadziej, przez co nie znajdują się w topkach. Takie dziewiąte, ósme, czwarte, trzecie, czy też drugie miejsce w ogóle się nie znajduje w jakby ogólnościowej całej serii sprzedaży topki, z tego względu, że po prostu cały tytuł nie zebrał tak dużo popularności, żeby po prostu znaleźć się i przebić tą granicę dostania się chociażby na 10. miejsce. I tutaj mamy jedyne co takie myślę, że ciekawe, to fakt, że na trzecim miejscu właśnie znajduje się Jujutsu Kaisen, które podobnie zapewne jak w przypadku Kimetsu no Yaiba po prostu zostało oddzielone od jakby głównego nurtu light novelek Jujutsu Kaisen, przez co pomimo 227 tysięcy sprzedanych kopii nie znajduje się tutaj. Gdyby to połączyć z pierwszym miejscem Jujutsu Kaisen, który jakby osobno tytuł zdobył tą dość sporą popularność, no to mielibyśmy miejsce czwarte chociażby tutaj tego Jujutsu Kaisen, a nie dziewiąte, tak? Gdyż te tytuły są oddzielnie traktowane nie tak jak Kimetsu no Yaiba, które jest na pierwszym miejscu. Przechodząc jeszcze do 2020 roku, czyli tej sprzedaży, która wtedy miała miejsce, porównując troszeczkę sobie do obecnego stanu, tutaj mamy lekkie przetasowania, jednakże no, Kusuriya znajdowała się na piątym miejscu, Sword Art Online na czwartym, Slime na trzecim. Pomimo tego, że Slime jakby dostał duży, duży jakby boost, jeżeli chodzi o ten 2021, to widać, że ta sprzedaż i tak spadła, co może nie do końca dobrze świadczyć o tym, o jakby rozwoju tego tytułu na przestrzeni kolejnych lat. Re Zero wyżej, nie na czwartym, a na drugim miejscu dużo więcej sprzedanych kopii. No i Kimetsu no Yaiba, no prawie 3 miliony sprzedanych kopii light novelki, która jakby jest dodatkiem tylko to jakby bicie jakichś rekordów, o czym już w poprzednim materiale mówiłem, przez to i wyłącznie, że jest się popularnym. Jest to pozytywne, ale czy dobrze ona świadczy, to już pozostawię Wam w ocenie. Nie pozostało mi nic innego, jak się z Wami pożegnać. Zapraszam do innych materiałów, w nich się widzimy. Jak się spodobało, dotrwaliście do końca, to like, subskrypcja, komentarz. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia w innych materiałach. Pa, pa!